Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony PauloPoland i dzisiaj gramy w... Nie na ten serwer wszedłem. Eee, to sorry bardzo, ale to był chyba... Nie, to był ten serwer. No. Dzisiaj zagramy sobie na Dragoncrafcie. Może znacie, może nie. Ale lubię pewną rzecz, zaraz zobaczycie jaką. Włączymy sobie jeszcze muzyczkę do relaksu, żeby było bardzo fajnie, luźna atmosferka. No. No i ogólnie chcę zagrać w zlodowacenie. No i gramy sobie normalnie. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale... O, tu jest kolejna. O. Jak widzicie, mamy tutaj double jumpa, więc jest wszystko dobrze. <laughs> Przepraszam, że się nie odzywam. Ogólnie to chodzi o to, że mamy tutaj różne bronie i chodzi o to, że mamy tam na dole temperaturę ciała i musimy innych graczy tą temperaturę sprowadzić do zera. No a jeżeli nasza spadnie, to już widzicie, co się dzieje. Po prostu. No ogólnie tutaj zbieramy coraz lepszą bronię, bo... bo tak. No co z tyłu mnie ktoś wziął? Nie, głupi jestem, nie zauważyłem. Tak to jest, jak się nie reaguje. Się ginie wtedy. <laughs> No hej. Chodź, kurde. Jakim cudem już tak szybko? Halo. No co? Hej! <laughs> Widzieliście? Tylko tu... No i giniesz. O nie! Nie. O Boże! By... Ty zabójczyni wredna. Ło!
Co? Mam osiemdziesiąt. E. Mm. Wiecie, mamy double jumpa ogólnie, już to mówiłem, ale on jest bardzo fajny, przyjemny. Więc wiecie. Sobie może tędy przelatywać. Ogólnie to są miny. No po prostu jak ktoś nie wejdzie, to... No to mu dużo zabiera temperatury to ogólnie. <laughs> No ogólnie to, żeby wygrać, no to widzicie. Albo trzeba mieć podium, albo trzeba mieć pierwsze miejsce. Zazwyczaj jest porażka. Hej! Basen. Ha. E, rozumiem tą sytuację groźną, <laughs> ale ja biorę chyba, nie wiem, czy to jest najlepsza broń. Czy to nie jest najlepsza broń? A! A! Giń! Uuu! Uuu! Nie, no tak mało mi zabrakło. Dobra, mam mega broń. I teraz mam strzelbę. Można to rozpoznać, bo po prostu tak, zielone to są miny, yy, fioletowe to są te mega, yy, no, czerwone to jest strzelba, no i pomarańczowe to jest takie, że jeszcze lepsze niż niebieskie, tak, tak jakby, że mam po prostu więcej tych pocisków. Elo! <laughs> No i dwa kile wleciały, nie? Więc Ez. Ez z tobą. Co? Jestem czwarty, serio. Najgorzej, jak jest się czwarty, nie? Kurde, tak mało do tego i podium i... Ale czwarty. A jednak nie jesteś w podium. No prawie jesteś, ale jednak nie jesteś, nie? Jest, kurde, jestem gorszy od podium. Taki... Mm. Hello? Hop! Nie! On takie pułapki!
Jeden gościu się chyba w ogóle nie rusza. Kolejne pułapki. Dzień dobry. Hello. Ej! Automat jakiś. O kurde. O kurde. Chodź tu, chodź tu, gównie. Nie! Nie, ale ja się drę. Dobra, on ma mega, to dobre. To dobrze, bardzo dobrze. O, no i mamy od razu strzelbę, więc git. O kurde, o kurde, w dupę. X D. Aaaa! O kurde, mam to. I git jest malinka. To. Kurde. Ale za to możemy też sobie wziąć pułapkę. To jest granatnik, to jeszcze co innego. Ej! <laughs> No jakim cudem? No co ty robisz? No czemu niby jak ja jeszcze nie zacząłem grać, to on nie mógł zacząć bić? Jakby co jest? What is this game? O, porażka. <laughs> Sad faces. Już nie działa. O, to taka fajna mapa. W sumie taka, o, ta mapeczka. Cukierek. To się nazywa, okej. Dzień dobry, cukiereczku. Taki słodki jesteś. Ostatnio. No kurde. No co jest? Nie mogę jednego gościa trafić. Bo sobie skaczę. O kurde. O! Dobra, pożałowałeś tego. Giniesz, gościu, giniesz. Dobra, git. No co jest? Podniosłem broni tego. I od razu zdedałem. O kurde, ledwo.
Ha! Nie, cały czas jestem czwarty, co jest? <laughs> Widzicie, co ja robię z nimi? Normalnie. O nie! O nie! Blum! Boom! Balloon! Doctor Balloon. O nie! Au. Uuu, nie wiem, co ja, jakie ja oddźwięk, odgłosy wydaję, czego, ale... No co ty? O ty! O kurde. Plum. Ogólnie mogą sobie tędy przechodzić. Masz rację. Ludzie mogą sobie także tędy tutaj wchodzić. O, granatnik, dzień dobry. Jakich zbombardowałem wszystkich, nie? Co ty mnie ze strzelby rozwalasz, co? Ja się nauczyłem tych dźwięków wszystkich. O kurde! Kurde! Kurde. Dobra, chociaż automaty. Nie! A killa muszę mieć, no kill! Dobra, git. No nie! No nie. Wiedziałem, jak to się dla mnie skończy. No i mamy mega broń od razu, taką mega. Pożałujesz, Dreamie, który nie jesteś Dreamem. No nie, no co ja zrobiłem? O nie! Co jest? A! Zabieracie mi kile, no ja nie mogę. A! No co jest? Wszyscy mi kradną mnie. E! Elo? Automat? I lecimy! O, minowy. Dzień dobry. Dzień dobry! <laughs> Widzieliście to zagranie piękne? Bloom! Widzicie? Swear it down, ready body bitch. I wanna tell you about the dari ria, ria, bra. We are, we are, we are, we are, we are, we are, Trzeci jestem! Ez. Jak to się robi? Kurde. A. Moje oczy. Iły. Kurde, ktoś pisze. Iły. Na czacie. <laughs> Zamordujecie mnie dla, dlatego, że tak mówię. Zamordujecie mnie. Pewnie tak będzie. Dobra, mamy strzelbę, więc jest okej, w sumie. To jest granatnik. E, e, czemu to ja jestem sam? Pomocy. Ha, o nie! Dałem się złapać! No nie, no jak to? No co jest? Ej, widzieliście to? Co jest? Nie mogłem, nie mogłem tego zebrać. Kurde, niczym nie trafiłem. Kurka wodna. Taka wodnista i to bardzo, kurde. Myślałeś, że się ze mną ukryjesz, kurde? Ja tu jestem wykrywaczem ludzi. Halo? W, a, u. Dobra, mogliście... Oh. E, nie wiem, co się stanęło. Nie mam pojęcia, co się stanęło z live'em. Coś się odrąbało trochę, więc... No, trochę słabo. Wam powiem. Troszeczkę, tak minimalnie słabiutko. O, kurde.
Dobra, już jesteśmy. Hmm. Kociołek Bedwars, zlodowacenie. I gramy. Aha, to będzie wprost idealnie. S. O hej. Co? Serio? Odwróciło mnie i porażka. <laughs> Od razu tak. Tak. O, to jest ta fajna mapka. Lubię ją. O. Co? Gdzie ty mnie... Gdzie mnie wypierdzieliło? Idź sobie stąd! To moje jest! <laughs> Widzieliście to? Czy wy to widzieliście? Jak ja ledwo tego gostka pokonałem. Dobra. Hej! Hej, gościuwy! Nie! Halo, jakie teleportacje wchodzą w grę? Czy tutaj wchodzą w grę teleportacje? Nie! Idź sobie! No nigdy się mnie nie chcą słuchać, no po prostu nigdy. It's never, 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 never. It's a never, never, never. Never, never, never. Hello! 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 O kurde, mam dwa stopnie tylko. Ucieczka! To jest! Szybko. O Boże! Kurde. Ja tak, o, o Boże! Kurde, moja reakcja na innego przeciwnika. Halo! No ty grubasie jeden. Nie. No i... Ha, tak to się robi, kurde. Tak się robi.
Boże. O Boże! Mina. Będzie tutaj ogólnie. To będzie bardzo proste. Minę zrobimy także tutaj. Także będzie bardzo proste. O nie! Zmarnowałem sobie tego. Mega pocisk. Te pociski, kurde. O nie. Nie strzelaj we mnie. O nie. O no! This is tragedy. Tragedii? O Boże! Skąd? Zdzikąd? Halo! <coughs> Widzieliście to? Miał chyba lepszą broń niż ja i dlatego jeszcze przegrał. It's as. O nie. Czekaj. <laughs> Jak ja drę mordę na odcinkach. No nie, no mam czwarte miejsce. Halo. Nie może tak być. O kurde! Hej! No chodź tu, kurde! O co jest? Giń! Giń! Giń śmiercionośny w wrogu. Nie! Tylko nie porażkuj mi! <laughs> Nie porażkuj. O, to jest ta mapa. Gdzie się spada. Okej. Remember, hurry up, hurry up, baby, hurry up, hurry up, baby, hurry up, hurry up, baby, hurry up. Widzieliście go? O nie! O nie! No co? By on, jego można sobie tak zabijać o tego, o. Tak w nieskończoność, bo on ma awka chyba. No i mina, pyk, od razu. Tak z automatu. No i mina. Giniesz. Dziękuję bardzo. Coś ty zrobił!
To jest! To Co jest? Czy wy to widzieliście? O ty! Eju! Elu! Nie mogę w niego trafić, co jest? Ech. No nie. O, jestem w trzecim miejscu. No co? Serio? Nie no, nie dadzą się dla ludzi pobawić. W żadnym wypadku. Eee, jest dobra przez chwilę. Gdzie ten gościu polazł? Okej, jakby spoko. Boże, skąd? O ty gnojarzu jeden. Nie! O nie! Oj nie, co ja zrobiłem. Ale bardziej jestem na trzecim miejscu. Jest Gires Malina, kurde. No co jest? Czemu ja nie mogę tego zebrać? O, o kurde! What? O. Dzień dobry, panie... E... Co ja odwaliłem w tej chwili? Powiem what? What? Plum. Giń! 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 O, w dupę. O nie! Iu. Hello! Hello, lady! Hello! Hello! Ooh. Ew. Teraz cały czas mówię ew. O nie! Gdzie tego? Kurde. O, czerwony tutaj jest. Możemy go szybko zaciukać. A, i od razu pyk, żeby nie było żadnych tutaj. Plum. O. Łatwe kile z niego lecą, więc on sobie może tak stać, jakby on nam daje kile, tak? Jakby... O, granatnik. Dzień dobry. O kurde, jestem trzeci, bo trzeba mieć pierwszy, żeby mieć winka.
Ale powiem wam tyle. Mm. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem. Cześć!